Dobra, teraz część numer trzy. Jak ja to zaczynam?
Ale będzie essa. Odpalam Cyberpunka w międzyczasie, podkręcasz kompresor, żeby widzowie słyszeli, że jest giga essa. Słyszycie tą essę teraz? I let's go! Wszystko na maksa. A! Lecimy! Lecimy! O, ale będzie. D S R! Wyłączam D S R, żeby była jak największa essa. Musi być totalna. I tak fest, nie? <laughs> Nie wierzę w to.
Aha. Czy tak właśnie zaczynam grę Cyberpunka jako osoba na filmie? Nie, ja tak nie zaczynam gry Cyberpunka. Ja inaczej, ja na, ja na spokojnie. Ja na spokojnie. <laughs> Ja na spokojnie. Eee, czemu wyglądasz jak zło M? No tak sobie wygląda, no to. A ty jak wyglądasz? Pokaż mi na jakimś filmiku swoją twarz. No. To zobaczymy, jak ty będziesz, jak ty wyglądasz, no. I pogadamy. Janusz Klacz. Specjalno, czy cierpisz na cyberpsychozę? Nie, nie cierpię na cyberpsychozę. A ty, Maki? Na pewno też nie, no. No to jesteśmy zdrowi jak ryby. Czy zrecenzujesz na swoim kanale Cyberpunka? No podstawową grę Cyberpunka oczywiście mogę zrecenzować, tylko niech ją przejdę do końca i wtedy będę zrecenzować całą grę Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Podstawową wersję, bo Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem ee, D L C Milion Wolności ja nie będę recenzował, bo no, no, no nie mam niestety tego, bo nie kupiłem. Ja skomentuję to, że Lewanet po wielu latach spędzonym w kodzie nadal nie potrafi w niego grać, zbiera poziom łatwy. No każdy gra w gry jak najlepiej potrafi, tak umie. No i już no. Skoro on lubi grać na, na łatwym albo na normalnym poziomie, to gra, no, no kochany. Nie każdy musi być, nie wiem, jakiś mistrzem, że będzie od razu grę, nową grę sobie kupi, odpala i od razu dajemy na hardcora, a potem, o kurde, co to mi się wyłączyło. A potem kurczaki jedne będzie się wrzeszczał do kamerki. O, znowu zginąłem, o, znowu się denerwuję, nie wyrzucę ten laptopa przez okno, no.
Gry są po to, żeby się relaksować, żeby miło spędzić czas. To po pierwsze. A nie, żeby siedzieć i się napinać, jak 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 widzicie karzełki, się napiną. No po co? Po co? Zdrowie się traci. Czy uważasz, że robi to wiele on z ciebie i, i jesteś jego idolem? Może jest jego idolem.
When you want to get off the darkest ground,
Albo może też z ciebie, z ciebie też czasami bierze przykład, bo też gra na głównym razem z tobą, no.
but gravity pulls you straight down.
Tu, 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 tu. Główny bulik na Paragonie w P L dwa jest według mnie najlepszy. Te arty, yy, szar, szarge, do kogo tak uważasz?
You should grow feathers and see this too.
P L dwa, jaka nie jestem w Paragonie, więc nie wiem za bardzo o co chodzi, o co kaman. Sorry, Mati. Ale uważam, że yy, szarż, że koniki Sega mogą szarżować i jest fajna szarża. Niezależnie od wyboru, którym to grałeś, uważam, że w ludzie lepiej pójść dwa Hagen Sworga i Holy Sworga. Drzewka czy klasycznie bronię ręczną oraz Holy Shield. Eee, ta pierwsza opcja tutaj. To drzewka umiejętności pójść Hagen Sworga i Holy Sworga. Uważam, że wybór ten różni się w zależności od trybu, na którym gramy. Będzie oczywiście by się różnił. Będzie na hardcore inaczej wygląda, a na softcore też będzie inaczej wygląda. A jaki build ogólnie jest twoim ulubionym? No wolnej klasy, kurde, chłopie, ma Magni. Ja niestety, ale mówię, ja na... Dwójki nie gram, więc nie, <laughs> nie zadałem takich pytań, no. Ale, no co, dla mnie, ja bym grał to co, no ekwipunek ważny.
When you want to get off the darkest
I na przykład miecz jego lepszy na przykład, o. Pogań i sekowa, pogań smak ulubiony ogólnie.
gravity pulls you straight
Bugy czekoladowy.
from a
Jaki jest twój ulubiony smak dzieciństwa?
You should grow feathers and see this too.
A. A wcześniej w pierwszej części Magni się pytałeś, czy, czy, czy moi widzowie nie zadawają mi dziwnych pytań. No właśnie, Magni. Eee. Smak, ulubiony smak dzieciństwa.
Budyń waniliowy z posypką czekoladową oraz lodem czekoladowym. Moje żelki czy chipsy? Chipsy! Kakao na ciepło czy na zimno? Raczej takiej temperaturze pokojowej. Nie za bardzo ciepłe, gorące i też nie za bardzo zimne. Jajecznica czy jajko na miękko? Jajecznica z serem żółtym. I ostatnie pytanie. Is czy dwadzieścia? Is. Jaka były wszystkie pytania. Dziękuję, że tutaj byliście. Życzę wam udanej niedzieli. Trzymajcie się i do następnych odcinków. Te odcinki dzisiaj sobie nagrałem. A kiedy je wrzucę na YouTube udostępnię, to wtedy będą. Spokojnie, dzisiaj ja tylko sobie nagrałem. No to trzymajcie się. I do następnych odcinków na moim kanale. Siemano. <laughs> No, jak to się mówi, jak to się jest tutaj nowy. Jak to władze mają mówi, nie bądź paduwa, zostaw suba, żeby kanał mógł się rozwijać, żeby kanał mógł rósł siłę. No, pozdrawiam wszystkich widzów. Trzymajcie się. Do usłyszenia w kolejnym. Cześć.